Raz, dwa, trzy, cztery. Szpital na Czerwonej Górze się zmienia i to zmienia się bardzo szybko.
Przychodnia ma pięćset osiemdziesiąt metrów, znaczy prawie sześć razy większa niż poprzednia przychodnia. Warunki lokalowe i warunki dla pacjentów i dla, dla personelu są bardzo dobre, na wysokim poziomie.
Serce rośnie, jak widzę takie obiekty i w jakim standardzie nasi pacjenci i nasz personel pracuje i pomaga naszym pacjentom w województwie świętokrzyskim.
Inwestycja kosztowała milion sześćset siedemdziesiąt tysięcy złotych, w tym ponad milion dwieście to jest dofinansowanie z budżetu województwa.
Niech ta poradnia służy pacjentom jak najlepiej.